E, dobra. Ja idę tutaj. Będę krył aparty i... Wejście lewe. A ty idź na prawo pilnować.
Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem.
Dwóch?
Taka.
Nie wiem, co kurwa próbuję. Z moim refleksem chudego byka na pistoleciki zawsze wygram.
Ale będę miał klipów, ja pierdolę.
Eee. Kurwa, kontentu potrzebujesz, ja ci ogarnę content. Daj mi kurwa rewolwer i lecę z nimi.
A, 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 pompa!
Dobra, bądź teraz cicho, bo nagrywa i gramy. W C S a.
To było mocniejsze ode mnie. Pojedynek na wysokim poziomie.
No to, ale on kurwa gra tym gównem. Dla pizd. No to jak kurwa on gra z takim...
Wojną odpowiadamy wojną.
Właśnie.
Pa, jump style. O, ma A W K. Do trzech razy sztuka. Kurwa, zwolniłem.
Surprise, motherfucker.
Pa, robisz tak, nad się ich nie boisz. Ty już wiesz, że ich dominujesz. Robisz tak. Bierzesz kosę, zabijasz kurczaka po drodze, wychylasz na pełnej ze skokiem. Jest tutaj dwóch i kasujesz dwóch. Widzisz, tak to się robi, Dominik.
A ja tu kurwa strategię, smoki rzuciłem kurwa w odpowiednim miejscu, żebym ja widział, oni mnie nie widzieli. I kurwa dwa flesze. A ty kurwa się wpierdalasz na pełnej i to ich kurwa robi.
No.
<laughs> Prawidłowo.
Molotov. Na dole.
Tu.
Headshot. Szybka rundka. Ale mu heada sprzedałem, ja pierdolę, ale jestem dobry.
Nie.
<laughs>
Kurwa dziesięć H P mam, a ty będziesz kurwa granaty mi pod nogi rzucał?
Ja mam osiem.
Piotrek, zaspoileruję ci. Później będziesz anty.
Dzięki, poduch.
Naprawdę?
Nie ma za co. No.
Teraz.
S G? Nie, bo nasz, z naszego teamu. Dobra, siadł na ticket. Gdzieś strzela, nie wiem skąd kurwa strzelił we mnie.
Trzeba was muszę kierować, panowie.
Wchodźcie, wchodźcie, wchodźcie już na pełnej.
E, kuchnia, kuchnia, kuchnia jeden.
O, jest kuchnia, no.
Szychę mu rzucam. Szyszka!
Nie, co ten kurwa idiota robi, to kurwa nie ma sensu zgrać.
<laughs> Szyszka razy dwa. Nie mam ładnego uspa.
Mam tego samego uspa.
Masz tego samego uspa?
No, tego różowego.
No, zajebisty jest.
No, a popatrzcie na mojego.
Ładny.
Czerni. Tak go nazwałem.
Wow.
To ten nowy stylowy... O!
Jakby kurwa dali mi przejść od razu kurwa na mida. Od kuchni będzie szedł najprawdopodobniej.
Dobra, ja, ja się zaraz odpalam.
Idź kuchnię.
Dobra, to twoja kuchnia, Dominik.
Ty, bo to, Radek, bo to skan skanować można, nie?
Dobra, to twoja kuchnia, Dominik.
Po. I patrz. I wchodzimy.
Rudy bawi i uczy.
Skocz, skocz, skocz. Mogłeś skoczyć, to by było o wiele bardziej strategiczne i bezpieczne.
Ale goro... O! To jest drugi! Gin.